Narodzenie to chyba ulubione święto nas wszystkich. Świat staje się weselszy, piękniejszy, bardziej kolorowy z powodu nie tylko otaczających nas dekoracji, ale życzliwości i serdeczności wśród ludzi.
To nic, że nie możemy chodzić do szkoły, bawić się i cieszyć życiem tak, jak dawniej. Przez pandemię obawiamy się o zdrowie swoje i najbliższych, a świat oglądamy w maseczkach na twarzy. Mimo wszystko te grudniowe święta napełniają nas optymizmem.
Jak mogło się zdarzyć, że nikt nie przyjął do domu świętej rodziny? Wiemy, że pukali do wielu drzwi, ale wszędzie spotykały ich te same słowa. Nie ma już miejsca, wszystko zajęte. W tym czasie wyszedł dekret cesarza Augusta, że mają być spisani ludzie całej ziemi. Kamienna droga prowadziła też dwoje podróżnych do Betlejem. Niestety zabrakło dla nich miejsca w gospodzie, to dlatego Jezus urodził się w stajence.
Do szopki pierwsi dobiegli pasterze, chociaż się trochę bali. Dali maleńkiemu osiołka i wołu i prosili pastuszkowie: wróć nam pokój Boże, o dziecino święta, pobłogosław nasze sprzęty i nasze zwierzęta, chaty zwyczajne i biedne, trud codzienny, a nasz chleb powszedni.
Gdy wielka jasność nad Betlejem się rozchodziła, świat w środku nocy się przebudził. Przyszli trzej królowie ze wschodnich krain. Każdy myślał, coś dziwnego dziś zobaczę. Lecz zdziwili się ci wszyscy monarchowie, że ich król jest malusieńki i że płacze w żłobie. Weszli, patrzą, grota blaskiem ognia zalana.
Ta młoda matka w szarej, skromnej odzieży kołysze do snu dziecko, które na rękach jej leży. A cóż to przywieźli mędrcy ze wschodu? Dobrej woli, szczerym sercem i ochotą dla Jezusa, wonną mirę, kadzidło i złoto.
Jak obyczaj stary każe, według ojców naszej wiary, pragniemy złożyć wam życzenia w dzień Bożego Narodzenia. Niech ta gwiazdka betlejemska, która świeci nam o zmroku, doprowadzi was do szczęścia w nadchodzącym nowym roku.
Wesołych świąt bez zmartwień, z barszczem i grzybami, z karpiem, co gościom niesie szczęście, w świętach niech się snuje kolęda i gałązki świerkowe niech wam pachną na zdrowie, a z gwiazdką życzymy sobie najwięcej zwykłego ludzkiego szczęścia.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Dziwili się na powietrznej muzyce i myśleli, co to będzie za dziecię. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.